Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela, więc mam dla Was haul wyprzedażowy. Jeżeli jesteście ciekawe, co tym razem dla Was przygotowałam, to zapraszam Was do oglądania dzisiejszego filmu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo serdecznie Was do tego zachęcam oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Tak się zastanawiam, czy zaczynamy dzisiaj od przyszycia kolejnego elementu na nasz projekt trzysta sześćdziesiąt, czy od razu przechodzimy do, do tych moich wyprzedaży. Ale chyba zostawimy sobie element do przyszycia na sam koniec, ponieważ te filmy są takie inne, troszeczkę takie bardziej specyficzne, fajne pod tym względem, że myślę, że każdy jest ciekawy, co, co tym razem przygotowałam dla Was. Tak sobie dzisiaj posegregowałam te rzeczy. Będzie wszystkich rzeczy piętnaście. Jedna rzecz jest bardzo wyjątkowa, jest to taka niespodzianka, zostawiam ją na koniec. Natomiast na początek pięć spódnic. Pierwsza spódniczka jest to taka frędzelkowa, czarna, mała czarna, w rozmiarze S z H and M. Tę spódniczkę mam już dość długo w swojej garderobie, jest w idealnym stanie, zapinana jest na zamek. Pomimo, że jest to S K, jest to taka troszeczkę większa jakby S K, albo no nie wiem, ja po prostu chyba z tej marki, z H and M bardziej noszę trzydzieści cztery rozmiar. E, dlatego oczywiście na Vinted pojawią się wszystkie wymiary wszystkich rzeczy, to tak dla przypomnienia tylko. Staram się wszystko dokładnie mierzyć. Jeżeli są metki ze składem lub z jakąś taką y, informacją odnośnie prania, to staram się to fotografować i wszystko wrzucam. Wam pokazuję. Natomiast tak, nie jest napisany, nie ma składu, więc obstawiam, że jest to poliester, ale ta rzecz nosi się świetnie, nic się z nią nie dzieje. Jak widzicie, no ona nie może się ani skosmacić, ani nic po prostu z nią się nie stanie. Ta spódniczka jest po prostu rewelacyjna i bardzo Wam ją polecam. Kolejna spódniczka to jest taka już wersja dłuższa, bardzo, bardzo ładna, też w idealnym stanie, również jest z H and M, jest w rozmiarze również trzydzieści sześć, czyli S K. Ta spódniczka jest, tak jak wspomniałam, w idealnym stanie i jest ona taka transparentna, na niej są przepiękne kwiaty, nadaje się na każdą porę roku. Pod spodem jest czarna podszewka, nic tutaj nie prześwituje. Ta spódniczka jest naprawdę bardzo ładna, wszystkie oczywiście wymiary, długość, szerokość, wszystko, wszystko podam Wam na Vinted. Spódniczka ma przepiękne kolory, te kwiatki są naprawdę tak ślicznie wyhaftowane. Jest ona warta uwagi, z tyłu zapinana jest na zamek. Tę spódniczkę pewnie kojarzycie, niedawno ją kupiłam, niedawno ją pokazywałam, miałam ją przerabiać. Jest ona nowa, tylko bez metki, ponieważ musiałam ją odświeżyć w pralce, więc wiadomo, że metkę musiałam wyciąć. Jest ona marki Orsay, z tego co pamiętam, tak zgadza się. I chyba jest ona w rozmiarze, tak jak pamiętam, trzydzieści sześć.
E, dobra, gdzieś ta metka powinna tutaj być. Jeżeli znajdę, no to oczywiście zrobię zdjęcie i wszystko Wam dokładnie pokażę. Spódniczka jest bardzo ładna, ona jest na mnie za duża. Jest to taka większa eska, więc wymiary muszę Wam koniecznie podać. Z tyłu zapinana jest na zamek. Jest ona idealna na teraz, na te właśnie takie klimaty, na karnawał, na to wszystko, co się w ogóle teraz dzieje. Jest ona bardzo, bardzo ładna, także tę spódniczkę też Wam polecam. Kolejna spódniczka to jest taka czarna, wężowa z ekoskóry. Była ona zwężana, więc wymiary koniecznie Wam podam. Bardzo fajna jest pod względem tego, że się śmieję, można ją całkowicie sobie rozpiąć, przez co bardzo łatwo się ją zakłada. Nie ma żadnego takiego problemu, że wiecie, żeby to przeciskać przez nogi, tylko po prostu sobie nakładamy, zapinamy w miejscu, w którym chcemy, żeby ta spódniczka na nas leżała. I powiem Wam szczerze, że już się nacieszyłam nią, że tak powiem, i ona jest naprawdę bardzo ładna. Dodatki ma srebrne, tutaj jest bardzo fajny zamek. Z tyłu prezentuje się w ten sposób i naprawdę jest w idealnym stanie. Jeżeli chodzi o markę, metka jest wycięta, nie wiem co to jest, na pewno jest to ekoskóra. Więc tak, była ekoskóra, teraz jest prawdziwa skóra, prawdziwa perełka i to jest taka rzecz, która właśnie zdarza się bardzo, bardzo rzadko albo i wcale. Raz kupiłam taką tylko i wyłącznie spódniczkę i nigdy więcej na taką nie trafiłam. To jest spódniczka vintage, stara jak po prostu świat. I u mnie takie rzeczy, takie właśnie pojedyncze perełki są troszeczkę, będą właściwie troszeczkę tak droższe, ale też będzie to taka, uważam, okazja, dlatego że oglądając gdzieś tam rzeczy innych użytkowniczek, za ile właśnie one wystawiają ubrania również na Instagramach, na przeróżnych takich portalach, to stwierdzam, że u mnie naprawdę będzie to okazja. I tak jak mówię, jest to spódniczka dla takich maniaczek modowych jak ja, dla osób, które uwielbiają starocia, uwielbiają się czymś tam wyróżniać. Ta spódniczka jest po prostu cudowna, jest tak naprawdę w idealnym stanie. Ja nic z nią nie, nie robiłam, w sensie nie zwężałam jej. W środku ma taką podszewkę starą, ale taką połyskującą. E, oczywiście zrobię dokładne jej zdjęcia, czy nie ma żadnych przetarć, ale na pierwszy rzut oka jest ona naprawdę w idealnym stanie. Jest to taka perełka. E, tę spódniczkę już, e, ja po prostu się już nią nacieszyłam. Mam nadzieję, że trafię kiedyś na taką tylko w innym kolorze. Marzy mi się na przykład śliwkowa albo beżowa. Dokładnie taka sama jak ta. Wymiary, wszystko Wam dokładnie podam na Vinted. Kolejna rzecz, oczywiście boli mnie już ręka na samą myśl, że muszę to trzymać, bo to jest futerko bardzo ciężkie, sztuczne, które jest bardzo ciepłe i w tym futerku naprawdę nie zmarzniecie. Jest ono w takim przepięknym kolorze, takim uniwersalnym w sumie. Jest to taki ciemny, szary. Futerko jest też bardzo stare. Gdzieś tam ta podszewka jest niezniszczona, też lekko połyskująca, ale widać, że jest to stara podszewka. Oczywiście jak się to założy, te futerko, do tego nigdzie tych podszewek nie widać.
Futerko jest takie troszeczkę asymetryczne, z przodu jest krótsze, z tyłu troszeczkę takie dłuższe, jest ono oversize'owe, większe, nie ma nigdzie metek, jaki to jest rozmiar, ale zobaczycie właśnie, jak ono się na mnie prezentuje. Jest naprawdę bardzo ładne, no i Wam mogę je śmiało polecić. Ja tych futerek mam bardzo dużo, więc stwierdziłam, że tego futrzaczka gdzieś tam przekażę dalej w dobre ręce. Mam nadzieję, że komuś się spodoba i będzie się nim po prostu cieszył. Ma ono kieszonki z jednej i z drugiej strony, guziczki takie szare. Wszystko będzie w opisie na Vinted. Teraz mam dla Was trzy sukienki i to są trzy sukienki takie vintage. Jedną z nich miałam na Sylwestrze. Jest to taka, powiedzmy, satyna, ja to tak nazwałam. Nie ubrałam cekinów wyjątkowo, tylko postawiłam na taką, na taką sukienkę bieliźnianą, satynową. Co prawda nie ma tutaj metek, nie ma składu marki, jest to sukienka vintage, jest piękna, jest to taka panterka, ale taka subtelna, elegancka. No ja ją tak nazwałam, taka satynowa, no raczej satynowa nie jest, gdzieś tam jest to na pewno mieszanka jakichś materiałów, ale jest to materiał na pewno niepotliwy, jest naprawdę super. Ma dwie poduchy, jeżeli komuś po prostu one będą przeszkadzały, to można je w łatwy sposób wypruć. Tutaj są takie ozdobne guziki, tego się nie rozpina, to się kładzie przez głowę tę sukienkę i na rękawach, tutaj na mankietach są takie też małe guziczki. Bardzo fajna jest ta sukienka, no i ja już się nią nacieszyłam, dlatego chciałabym, żeby ktoś dał jej kolejne życie. Kolejna sukienka vintage, biało-czarna, też taka połyskująca. W pasie jest gumka, tutaj można sobie to zawiązać. Rękaw taki krótki i ta sukienka, można sobie ją tak jakby regulować, jeżeli użyjemy paska, no to wysokość tej talii możemy właśnie sobie regulować. Ja ogólnie do tej sukienki ubrałam pasek, nie dzisiaj, nie w dzisiejszej stylizacji pokazowej, tylko ogólnie, ponieważ gdzieś ta talia jest troszeczkę taka dla mnie zaniżona, no ale chciałam Wam ją pokazać taka, jaka właśnie ta sukienka jest, ponieważ jest to haul wyprzedażowy. Normalnie założyłabym, założyłabym do niej pasek i troszeczkę inaczej bym ją wystylizowała. Sukienka jest bardzo ładna, nie ma metek, nie wiem co to jest, to jest również jakiś, jakaś mieszanka, może być to poliester z czymś lub sam poliester, lub nie wiem, no jedwab to to raczej nie jest, ale coś takiego, może być to nawet coś fajnego. Ogólnie rzecz biorąc tak, w środku jest taka siatka, jakby taka stara podszewka. Można też to sobie wypróć, jeżeli komuś to przeszkadza, ona jest tylko chyba tutaj na górze. Sukienka jest zakończona taką falbanką. No jeżeli ktoś lubi taki styl vintage, i to będzie wiedział, jak ją po prostu wystylizować. Ogólnie fajnie by wyglądała do czarnych kozaków, myślę i do jakichś takich nawet do botków również, ale czarne kozaki fajnie by mogły z tą sukienką wyglądać, jakiś pasek. No każdy po prostu sobie wie, jak to wystylizować.
Sukienka numer trzy, również vintage, w przepięknym kolorze. To jest kolor malinowy, po prostu na żywo jest tak śliczny, że nawet jak ta sukienka sobie wisi, to już poprawia nam humor, bo jest naprawdę w prześlicznym kolorze. Jest ona zapinana tutaj na trzy guziki, trzy albo dwa, trzy, które są również w kolorze materiału. Jest tutaj też haftka. Dekolt też sobie można regulować poprzez rozłożenie tutaj tych mm, zakładek tego dekoltu i można sobie tutaj regulować poprzez, wiecie, wygięcie tego kołnierza odpowiednio. No, kolor jest naprawdę cudowny. I ogólnie ta sukienka ma taki wzór, to są chyba jakieś kwiaty, ale gdzieś tam przypomina to zebrę, to jest taki nietypowy wzór, jest bardzo ładna. Kenny Classics, nie wiem, jakiś, jakaś taka marka. Jest ona tak w rozmiarze nie wiem jakim, bo nie ma tutaj metki, dlatego wymiary koniecznie muszę podać. Długość to taka midi, sukienka jest śliczna, również można sobie ubrać do niej pasek. Ja tak właśnie tę sukienkę założyłam w ten sposób i po prostu tym paskiem sobie tę wysokość jakby tutaj tej talii podnieść, obniżyć, wiecie o co chodzi. Ubrałam się do niej pasek taki ten z ostatnich jakichś niedawnych zakupów, który jeszcze nie ma, nie ma dziurek zrobionych, więc dlatego muszę go tak trzymać. Także taka malinowa sukienka vintage również jest dzisiaj dostępna u mnie. Kolejna rzecz to jest żakiet, taki w przepięknym kolorze. Jest to taka przepiękna kratka naprawdę. Jest tutaj i kolor żółty, pomarańczowy, fioletowy. Jest cudowny. Wystąpiłam kiedyś w nim w którymś z odcinków tych początkowych. Żakiet jest ogólnie bardzo mały, bardzo taki obcisły, więc muszę podać wymiary. Nie ma tutaj metki, nie ma składu. Wydaje mi się, że tutaj jest trochę wełny, ale nie sto procent. Jakaś domieszka jeszcze czegoś. Marynarka jest bardzo ładna. Właściwie żakiecik, to taki jest bardziej żakiecik. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Teraz na mankietach też ma takie guziczki, takie same jak tutaj. I również Wam ją bardzo serdecznie polecam. Kolejna rzecz to jest sweter. To był kiedyś taki kanarkowy, mój ukochany sweter, naprawdę z second handu. Pokazywałam wam, Wam go w filmie numer dwa. To był chyba film numer dwa albo trzy. Już nie pamiętam, podczas przeglądu moich swetrów. I właśnie on tam się pojawił, też go tam zachwalałam. Jest bardzo stary, ale jest w idealnym stanie. Jest bardzo wygodny, uwielbiam ten sweter. On może zastąpić też taką sukienkę. No, jest taki duży, oversize'owy, bardzo ładny kolor. Nie ma tutaj chyba składu tego sweterka, jest tylko jak go prać, jest metka właśnie. Także jeżeli chodzi o skład, to nie wiem co to jest. Być może jest to jakiś poliester z czymś, ale też taka mieszanka bardziej, bo on gdzieś tam się nie kosmaci za bardzo. Mam go bardzo długo w swojej garderobie. Jest bardzo fajny, naprawdę, jeżeli ktoś lubi takie swetry, no to wam, wam bardzo serdecznie go polecam. Również nadaje się na każdą porę roku.
Kolejna rzecz to jest takie poncho, które kupiłam niedawno, już Wam je pokazywałam. Ubrałam je nawet kilka razy, żeby nie było. Jest, on, jest ono biało-czarne. W pierwszy raz, jak pokazywałam Wam właśnie ten sweterek, to założyłam do niego pasek. W ten sposób właśnie go ubierałam. Natomiast dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak właśnie on wygląda bez paska. Tutaj no po prostu prosta sprawa, zakładamy przez głowę i jest nam y, bardzo ciepło, bo gdzieś tam to y, ja ubieram na odzież wierzchnią i to jest po prostu takie dodatkowe ocieplenie. Można sobie te sznureczki tutaj zawiązać. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, zakończony jest frędzelkami. Tę kamizelkę też kojarzycie, już stylizacja z nią też powstała, już gdzieś tam to ubrałam kilka razy również. Jest to kamizelka sto procent wykonana z wiskozy, tutaj metki nie ma, w środku tam jest właśnie metka chyba z tym składem, bo pamiętam tak, że jest to sto procent tej wiskozy. Jest to bardzo ładna taka kamizelka, no u mnie ona się tylko sprawdziła, ja ją wystylizowałam na futrzaka mojego i w żaden inny sposób jej nie nosiłam. Oczywiście jak ktoś ma jakiś inny pomysł, no to może sobie wystylizować tę kamizelkę jak tylko chce. Na dole jest taka ozdoba, można sobie tutaj regulować te zapięcie. Kamizelkę prasowałam przed filmem, jednak ona się już troszeczkę wygniotła, gdzieś ona się z tyłu bardzo gniecie, ale fajnie się prasuje i nie ma z tym żadnego problemu. Kiedyś już Wam tę bluzę, też taką bluzę, żakiet, taki bomber pokazywałam. Też to jest bardzo stara rzecz, długo już miałam to w swojej garderobie, już się nacieszyłam. Jest to przepiękne, twórcze, można to stylizować na różne sposoby, nie ma metek nigdzie, ani rozmiaru, dlatego wymiary podam. Jest to taki bardziej rozmiar X S na S. Z tyłu prezentuje się to w ten sposób. Kiedyś Wam się to podobało, ja to pokazywałam już dawno temu i naprawdę polecam Wam tą rzecz, tę rzecz, bo jest świetna. No i na koniec pozostało mi pokazać ostatnią rzecz, która będzie taką niespodzianką troszeczkę, ponieważ wpadłam na pomysł, że wystawię jeden ze swoich projektów i już Wam pokazuję, co to będzie. Znacie, kojarzycie, pokazywałam jakieś kilka odcinków wcześniej. Jest to żakiet marynarka, która została wykonana przeze mnie w stu procentach bez pomocy krawcowej. I tutaj te wszystkie elementy obszycia były, nie pochodzą z second handu, tylko są kupione w pasmanterii. Każdy z tych elementów tak naprawdę jest z czegoś. Jest to taka, taki projekt Zero Waste, ponieważ marynarka pochodzi z second handu, kamizelka również pochodzi z second handu, tylko zostały to, zostało to przeze mnie mm, zmienione, dałam temu drugie życie. Znacie ten projekt, to jest moja metka. No i ta rzecz, postanowiłam, że spróbuję ją wystawić na sprzedaż. Gdybym miała swój sklep teraz jakby powiedzmy czynny, to moją stronę internetową, no to bym właśnie ten żakiet wystawiła, bym go sprzedawała. Natomiast spróbujemy tutaj przez Vinted. Może komuś przypadnie do gustu. No to nie jest rzecz dla każdego, to już mówię od razu, ponieważ to jest taki projekt szalony. No i dzisiaj znowu pokażę Wam go na sobie. Taka inna stylizacja, ponieważ wtedy miałam czarne rurki, do tego czarne dżinsy i ta stylizacja była troszeczkę inna. Można to nosić zapięte, rozpięte. Większość tutaj rzeczy jest przyszywana, właściwie praktycznie dziewięćdziesiąt procent to jest szycia ręcznego. Ja się nad tym projektem bardzo napracowałam i to jest, to jest takie rękodzieło, więc tak jak mówię, nie każdemu musi to podobać, ale to jest, dla mnie to jest świetne. Jeżeli to gdzieś tam się nie sprzeda, no to ja nie będę z tego powodu cierpieć, ale już kilka osób pytało mnie tak naprawdę o inne moje projekty, o inne rzeczy, czy będę sprzedawała. Zaczniemy od tego, bo uważam, że ta rzecz jest, nadaje się do sprzedaży jak najbardziej, jest dopracowana i nie ma, nie mam się tu czego wstydzić tak naprawdę, ponieważ nie mam się tutaj czego wstydzić tak naprawdę, ponieważ no wręcz jestem dumna z tego projektu, bo mm, uważam, że jest naprawdę świetny i jest to pomysł, gdzie nigdzie się z takim czymś nie spotkałam, żeby właśnie było takie połączenie i kolorystyczne, i w ogóle no kamizelka jeansowa z marynarką. Nie widziałam czegoś takiego, inspirowałam się tylko i wyłącznie to, co miałam w głowie, to po prostu przekazałam i powstało takie cudo. Także no zobaczymy. I mówię od razu, że jeżeli ktoś zdecyduje się kupić ode mnie ten żakiet, tę marynarkę, te, te dzieło po prostu, no to to będzie troszeczkę tak inaczej zapakowane, bo będzie oryginalny karton, który, w którym jak sprzedawałam rzeczy na mojej stronie, na stronie mojego sklepu, no to tam były specjalne takie kartony, bibułka z moim logo, ze wszystkim, dodatkowo metka, jak to prać i jak z daną rzeczą się obchodzić. Więc taki mój pierwszy projekt. Zobaczymy, czy komuś się akurat spodoba i czy ktoś będzie właśnie um, potrzebował czegoś takiego szalonego w swojej garderobie. Z rzeczy to już wszystko, które Wam dzisiaj pokazałam. E, oczywiście rozwalił mi się w międzyczasie wieszak, musiałam to wszystko poprawiać, mikrofon, e, wszystko. Mam nadzieję, że tu mi żaden kabel nie wystawał. Mam nadzieję, że wszystkie te piętnaście rzeczy pokazałam, że nic tam się nie zawieruszyło. E, została jeszcze nasza kurtka, nie uciekajcie, jeszcze musimy przyszyć kolejny element. Dzisiaj będziemy przyszywać taki wielki złoty guzik i będzie to nos naszego misia. Ja sobie zapisałam na kartce wszystkie takie elementy, które Wy mnie prosicie, że czy mogłabym przyszyć. Oczywiście, że będziemy je przyszywać, tylko w odpowiednim czasie ja będę o tym przypominać, że na przykład jak ta czerwona kokardka, o której pamiętam, no to dzisiaj na przykład będzie czerwona kokardka i powiem, że to jest Na prośbę mojej obserwującej. Natomiast dzisiaj jeszcze element taki mój, ode mnie. Musimy przyszyć misiowi nosek, bo jest taki ponury i smutny. Kolejny element jest już przyszyty i zobaczcie tak naprawdę, jak mijają te dni szybko i tych elementów jest coraz więcej. Misio ma już nosek, także cieszę się bardzo, że coraz więcej tych elementów jest na naszej kurtce. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeszcze nie powiedziałam, co mam na sobie tak naprawdę. Na pewno pamiętacie, to była kurtka, właściwie to jest teraz taka kamizelka, bo przeszła modyfikację. Wycięłam z niej, obcięłam rękawy, to jest też mój projekt. Rzecz taka, której dałam drugie życie. No i tak, zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia mojego Instagrama. Was zapraszam na zakupy na Vinted do mnie, na te dzisiejsze y, polowanie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i trzymajcie się ciepło.